Dzień dobry widzowie, witamy was już w czwartym odcinku serii zgadywania waszych rank. Tym razem jest z nami tajemniczy gość, bo nie mogło być z nami Damiana, czyli Senego, ale zastąpi go w dzisiejszym odcinku Szalony, którego możecie znać z ostatniego mojego odcinka na YouTubie, ze wspólnych watch party, czy z jego streamków na Twitchu. Siema Dawid.
Siema, witam.
Jest z nami również Kamisek. Siema Kamisek.
Hej.
No i niezastąpiony nasz host w tej serii Ola. Siema Ola.
Hejka!
Dobra, wszyscy przywitani, to lecimy z pierwszym klipem.
Gold trzy.
Mhm.
Trzeba Senego zastąpić, no trzeba Senego zastąpić, no.
Aha.
Dobra, to ja daję Silver trzy. A to jest przywieczka jakaś.
Ja daję gold jeden.
Ej, przywieczka Immortala.
Co?
Oszukana.
Była?
Nie no dobra, nie zmieniam. Ja, co ja dałem?
Nie, ja, ja daję gold jeden.
Dobra, Silver, dobra, Gold dwa. Kamisek Gold trzy, tak?
Tak.
No, wszyscy golda dają.
Dobra.
No i Immortal jeden.
No, no.
Mówiłem, że była przywieszka Immortala i sam w to zwątpiłem, no. To była przywieszka Immortala w ogóle?
Ale nie, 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 przeciwnicy w takim szoku.
No, dziwne. Ale w sumie.
To nie jest Immortal, to nie jest Immortal, to jest troll jakiś. Idziemy dalej, idziemy dalej. To była klip z Unrankeda ewidentnie.
Kurde.
Na razie.
Jetka z lewą ręką bez skinów, to jakiś smurfik.
Nie, to nie może być taka ranga. To nie może.
Wormixi, Kosior.
Ale jeszcze stara jetka.
Mm. No nie aż taka stara, no. Ej, widać lisełko. U.
Silver dwa ma, gość. Dobra.
Został jeden wróg.
sto procent?
No, nie ma, <laughs> nie ma innej opcji, nie?
Jan Sol. Jakieś dziwne niki mają super chłopaki. Nie
No,
No.
wiem.
Silverze mają takie właśnie, no.
Dobra. Nie, no to ja daję brąz trzy w takim razie.
E, daję gold jeden.
Co dał szalony?
S dwa.
No blisko, bo Silver trzy.
Aj, ale no mówiłem, że Silverze, no.
Ja przesadziłem z tym brązem, no faktycznie, żebym coś tam strzelał. Przesadziłem trochę. O, tylko jaki krótki klipek to był dosyć.
O, o.
<laughs> Szybko poszło.
<laughs> Jak na... Ej, teraz jak są popularne na TikToku z tym GeoGuessrem, że zgaduję jaka to miejscówka w zero zero pięć sekundy, to my tak po zero zero pięć sekundy tego klipa powinniśmy zgadnąć, jaka to ranga.
No, w sumie.
Ale celownik chyba od emelejta jest malutki, stary. Ciekawe, czy widz napisze w komentarzu, czy to celownik ode mnie z inspiracją? Może tak Saipa? No tutaj cztery kile, ale w miarę takie normalne bym powiedział, moim zdaniem. Ja mm, daję platyna jeden, no gold trzy.
Ja daję platyna jeden.
No kurde, no. Obie rangi mi zabraliście. Gold dwa.
Diament jeden.
Oj, oj, oj.
No ja... Ja dzisiaj, ja dzisiaj coś za nisko daję, za nisko daję.
Nie no.
Muszę w następnym klipie troszeczkę podnieść.
No mogłem to platynę trzy dać, no. <laughs> To bliżej.
Ola, liczysz punkty na bieżąco?
Oczywiście.
Przysłałem zero na razie, czy jak?
Nie, szalony ma jeden za Silvera.
A, okej, okej, dobra.
S na nobów.
Dobra, lecimy dalej. Ej, mam wrażenie, że najczęściej Reyny się zdarzają w tych klipach, wy też?
Keep holding.
Ale przejście!
Ja pikol.
Jezu, jaki montaż!
Chyba youtuber jakiś.
Film profesjonalny chyba.
Nowy youtuber.
Two in there, three in there.
Tu ładnie.
Na sajcie chyba już.
Diament dwa.
Brąz trzy.
<laughs> Brąz trzy, ten co mu dał.
<laughs> Ale rozstrzelenie!
Brąz trzy, mocarny brąz trzy.
On żadnego heada nie dał nawet przecież. Wszystko w ciało było.
Nie.
No i co z tego?
No No, no, umiem montować, ale no w Valorancie brąz trzy,
Co ty dałeś, Kamisek? A nie umie strzelać. Co ty dałeś, Kamisek?
Diament jeden, tak? Chyba?
Dobra, to ja daję platyna dwa w takim razie.
Gold dwa.
Aj.
Nie no, przesadziłem znowu teraz za wysoko. Wracam do golda.
No ja za nisko, za nisko przeceniłem.
Widać, że profesjonalny gracz, tak? Dobrze strzelam.
Jasne. O! No tutaj.
Diament dwa, diament dwa, diament dwa.
Diament trzy, tak, tak.
Nie, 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 diament dwa, diament dwa.
A tutaj jest jakiś ziomek z Acen, widzicie? Po lewej, Afking. W party z nim.
Ale to, to jest... To nie jest Acen, no proszę cię.
<laughs> Okej, czyli to jest Radiant po prostu, okej.
Ej!
Eee, nie no, to jest jakiś five stack mi się wydaje.
Ej, wiesz?
Ja daję diament, no.
No właśnie miałem to powiedzieć, to five stack. Ale diament dwa jest okej.
No ale teraz five stacki wszędzie można grać w sumie.
No tak, no tak, to nie fakt, no.
Ja daję Immortal jeden. Jakoś mocno ten ziomek strzelał.
Immortal dwa.
O, ziomek tutaj ładnie strzelał, ty.
No. Nie, no ładnie strzelił, no ładnie, mega ładnie.
Bardzo ładnie, no.
Jeden.
To dobre miejsce.
O, dobra.
O, to dobre miejsce.
Bardzo dobre.
Doskonale.
sześć dwanaście, czy to będzie runda, żeby zachować przy życiu swoją drużynę?
Dobra.
Nie pudłuję.
Ładnie.
O, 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 jest side, jest side.
Został jeden gracz.
Prawej.
Znowu akcent jakiś, tym razem Arturo z akcent.
Spike leży na A. Został jeden wróg.
Jest akcent na dzisiejszych klipach.
No tak, tak.
Pokaż skilla, zabij go szybko.
Mam spajka.
Zostało trzydzieści sekund.
Platyna jeden.
cztery kill, to ja daję gold trzy.
Platynę dwa, powiedzmy.
Też chciałem platynę, no dobra, już nie będzie gold trzy.
Szalony dał platynę.
Mhm.
Ja też dałem platynę, no.
Diament jeden.
A.
O.
Aj.
Nie, ja dzisiaj jak mam jakoś rozregulowany ten kalibrator, czy jak się tam mówi. Jakoś nie trafię za bardzo w te rangi. Ostatnie dwa odcinki wygrałem, nie, muszę się skupić na ostatnie. Ileś tam zostało klipów?
Dwa.
Dwa.
Dwa klipy, ile mamy punktów?
Ty masz z szalonym po jeden i Kamisek zero.
No jestem zerem, jestem zerem, no co no.
Czyli grubo lecimy.
Chciałem dać diament, no.
Grubo lecimy.
Chciałem dać diament. Mogę dać, no.
Dobra, to dawaj, jest następny, w tym odcinku grubo lecimy, widzę.
Został jeden gracz.
Ale to będzie jakiś srogi klacz.
Nie, to jest coś...
Jeden na pięciu.
Coś się tak z jakością.
No jakoś nie jest idealna.
O!
Dojazd od przeciwników aż na respa.
Został jeden wróg.
Ty, <laughs> co się dzieje?
O, co, co tam się działo? Oni awczą wszyscy? Nie, on jest w ataku? Ja już nie kominię. Tak, on jest w ataku, bo spajka musi podnieść, bo ma spajka na ten. Jakiś dojazd na respa w ogóle mi zrobili.
<laughs> Silver trzy.
Nie, no to musi być brąz dwa, nie?
No.
To nie ma innego.
Też chciałem dać brąz dwa. Dobra, daję to.
<laughs> To musi być brąz dwa.
A jeszcze w plecy go niestety złapał, ale no nice try, nice try, widzu. Ja daję brąz trzy w takim razie, żeby się odróżnić. Brąz trzy.
Nie było brąza żadnego jeszcze, musi być brąz.
No bo to jest brąz, ale jeden.
Aj, ale dwa po punkcie znowu w sumie.
Nice. No.
Idziecie łeb w łeb, a został ostatni.
I teraz ostatni klip, ostatni klip właśnie.
Ostatni.
Na rozstrzygnięcie. Kto zwycięży?
O nie!
Odyniarz. <clears throat>
Konieko?
Odyniarz.
Srakulec, srakulec dostał. To będzie revive chyba. Oj, to był wyrok śmierci chyba.
Ale leci, ale dojazd!
Ale to ciężko.
Obrzydliwy. Już w tym momencie ten klip jest obrzydliwy.
No jest <laughs> obrzydliwy, no jest.
Obrzydliwe, co to zrobił tutaj ten zawodnik.
Dzięki Konieko za podesłanie akcji swojej.
Dzięki, Konieko, dzięki.
<laughs> To Konieko chyba z tym odyniarzem. Ale skin chyba...
Dzięki Konieko.
Skin się chyba nie zgadza, bo taki to był skin, wiesz, zapomniałem, czekaj.
No nie, tam był jakiś inny.
On ma Odyna Prime'a chyba. Ale jest Mit Olcia. Jest hehehehehe, Bartuś.
No to jak jest Olcia, to musi być... Jaka jest... Yy, brąz jeden.
Olcia miała Immortala.
Brąz jeden to jest, nie?
A, okej. To jest brąz jeden twoim zdaniem, taki odyniarz potężny.
Tak, tak, <laughs> wydaje mi się, że to...
To ja dam Silver trzy. Ja daję Silver trzy tutaj.
Ja dam Golda jeden, Golda jeden.
No w sumie no...
Silver dwa.
Wygrałem.
Nie no. Ajajaj.
Ej, dobra, wygrałem trzeci raz z rzędu. Musi w końcu ktoś inny wygrać, bo powiedzą, że te odcinki są ustawione, że ja wcześniej te klipy oglądam na Discordzie. Widzowie, jak coś, to ja tych klipów wcześniej nie oglądam.
Ja mam, ja mam, ja mam zero punktów, nie?
No wszystko, wszystko jest na żywo, się kameruje na bieżąco.
Byłem blisko.
Ustawione, nie słuchajcie, idę stąd.
<clears throat> No to na następną serię potrzebuję, na następny odcinek potrzebujemy kolejnego zastępstwa w takim razie. Dobra widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby wrzucać swoje klipy na Discorda, na kanał Guess the Rank, żeby się znaleźć na odcinku. Tam macie wszystkie wymagania, jeżeli chodzi o klipy. Dziękuję szalony za gościnę w dzisiejszym odcinku.
Ja dziękuję za zaproszenie, fajnie było.
Nie ma sprawy, byku. Jeszcze kiedyś, mam nadzieję, wystąpisz tutaj.
No jasno, jak zaprosisz, to wiadomo.
No dobra, dobra. Gdzie na Kamisek? Gdzie na Ola?
No, dzięki, dzięki.
Z wami, z wami się widzimy w kolejnym odcinku, a my już się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba, komentarz dla zasięgu. No i nara, siema.